Close your eyes.
Witam wszystkich na kanale Auto Import Nieporęt. Przed nami prezentacja wyjątkowego samochodu, jakim bez wątpienia jest Volvo V siedemdziesiąt R pierwszej generacji w wyjątkowym kolorze saffron.
Eyes and fists shut tight for my sleepless nights. Feel it closing in. No holding back, it's time. Wrong in my right mind. Surely I'm convinced. No, we've been here before. Armor and sword, embers fill up my lungs. Half dead and asleep, nightmares turn to dreams. Will you be ready when the darkness comes?
Mam ogromną przyjemność zaprezentować Wam V siedemdziesiąt R pierwszej generacji. Samochód w wyjątkowym kolorze saffron, model poliftowy, rocznik tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty ósmy, oczywiście dwa trzy turbo o mocy dwustu pięćdziesięciu koni mechanicznych. Jest to samochód z napędem cztery na cztery, wersja A W D z automatyczną skrzynią biegów i śmiem twierdzić, że jest to jeden z ładniejszych egzemplarzy dostępnych w Europie. Samochód został sprowadzony, słuchajcie, ze Szwajcarii. W Szwajcarii użytkowany przez dwóch właścicieli prywatnych. Auto ma bardzo niski przebieg, zaledwie sto trzydzieści osiem tysięcy kilometrów. W Polsce samochód został doprowadzony do stanu praktycznie fabrycznego. Tak jak widzicie, są zmienione lampy przednie, tak zwane kliry założone. Jest to ogromny plus, bo to są lampy bardzo ciężko dostępne i, y, poprawiają zdecydowanie wygląd tego egzemplarza. Samochód jest w stu procentach w oryginale. Oryginalne felgi, opony premium, e, Hankooki w bardzo ładnym stanie. Samochód praktycznie bez najmniejszej skazy lakierniczej. Lakier w Polsce został odnowiony, nie ma nigdzie korozji, nie ma nigdzie zadrapań. Stan jest po prostu rewelacyjny. Jak Wam pokażę wnętrze i ogólnie stan tego samochodu, no to będziecie, jest to naprawdę stan topowy.
Auto w środku i na zewnątrz praktycznie wygląda jak fabrycznie nowe. Nie ma naprawdę żadnego uszkodzenia lakierniczego. W środku każdy plasticzek, tapicerka, wszystko jest w stanie idealnym. Auto na bieżąco serwisowane. W Polsce przeszło bardzo duży serwis, rozległy serwis hamulcy, olejowy, filtrowy, rozrządu. Generalnie auto nie wymaga żadnego wkładu finansowego. Jest to egzemplarz w stanie kolekcjonerskim, czyli takim topowym. Przechodzimy do pomiaru powłoki, grubości powłoki lakierniczej. Zaczynamy od maski, grubość dwieście mikronów, czyli druga warstwa lakieru. Tak jak mówiłem, lakier w Polsce został odnowiony i został doprowadzony do stanu perfekcyjnego. Lewy przedni błotnik sto osiemdziesiąt mikronów, sto sześćdziesiąt praktycznie odpowiada nam tutaj wartościom fabrycznym. Pokazuję Wam tutaj nadkola, błotniki przednie, nie ma najmniejszej korozji. Drzwi lewy przód sto sześćdziesiąt mikronów, czyli też niewiele odbiega od oryginału. Lewy tył sto siedemdziesiąt mikronów, również mieści się to wszystko w normie. Lewy tylny błotnik sto pięćdziesiąt mikronów, czyli też praktycznie powłoka lakiernicza oryginalna. Na lakierze nie ma nigdzie zarysowań, zadrapań i co najważniejsze, jest pozbawiony lakier, nie ma w ogóle korozji. Tak jak widzicie, jest oryginalna wlepka na błotniku, co też nam pokazuje, że tutaj ten element jest w oryginale. Pokażę Wam tutaj wnęki drzwi. Wszystko jest w stanie perfekcyjnym. Tak jak widzicie, progi, listwy, tutaj nigdzie nie ma najmniejszych śladów korozji. Samochód jest po prostu w topowym stanie. Tylna klapa, co jest bolączką w tego modelu, tutaj przy uszczelce, przy szybie to jest bolączka tego modelu, też nie ma nigdzie korozji. Wszystkie emblematy, wszystko jest oryginalne. Samochód jest zachowany w stanie kolekcjonerskim. Lotka również oryginał. No i przechodzimy do prawej strony, mierzymy sobie prawą stronę. Wszędzie lakier, mówię, jest równy. Tak jak widzicie, sto dziewięćdziesiąt, sto siedemdziesiąt mikronów. To wszystko mieści się tak jakby w normie. Oczywiście tutaj norma była troszeczkę mniejsza, no ale lakier był odświeżany, więc ten samochód, ten lakier miał odnawiany. Tutaj kolejna wnęka nad kole, nie, nie ma żadnej korozji, tak jak widzicie. To są newralgiczne punkty tego modelu i są to bardzo ważne elementy właśnie, żeby były bez korozji. Dlatego ten samochód jest po prostu w stanie topowym. Tak samo mamy tutaj wnękę drzwi, próg prawy, nie ma najmniejszych śladów korozji. Wszystko jest w stanie fabrycznym. Przechodzimy dalej do powło-, pomiaru powłoki lakierniczej. Lecimy prawe tylne drzwi.
E, zaraz zobaczymy, jakie mamy tutaj wartości. sto sześćdziesiąt mikronów, sto sześćdziesiąt mikronów, zobaczcie, czyli też to jest wszystko w normie. E, prawe przednie drzwi sto siedemdziesiąt mikronów, też norma, też sto siedemdziesiąt mikronów. Prawy przedni błotnik sto siedemdziesiąt mikronów. Wszystko mieści się w normie i prawy przedni błotnik sto sześćdziesiąt mikronów, czyli też wszystko w normie. Też pokazuję tutaj wnękę, e, wnękę błotnika i nadkole. Nie ma nigdzie korozji. Pokażę jeszcze dach. Oczywiście jest to oryginalna R K, więc jest wyposażona w szyberdach. W ogóle ten samochód jest bardzo bogato wyposażony, ale o tym później, jak przejdziemy do wnętrza auta. Dach Wam pokazuję z każdej strony, sto osiemdziesiąt mikronów, czyli jest tutaj lakier odświeżony, mieści się wszystko w normie. Przechodzimy do pokazania wnętrza. Zaczynamy standardowo od bagażnika, który jest zachowany w idealnym stanie. Spójrzcie, jak to wszystko tutaj wygląda. Dlatego ten sam, ten egzemplarz jest naprawdę wyjątkowy i śmiem twierdzić, że jest to auto jedno z w najlepszym stanie w Europie. Pokazuję Wam tutaj dokładnie, jak wygląda bagażnik tego auta. Wyjątkiem w tym egzemplarzu jest kolor tapicerki, czyli jasna beżowa tapicerka w R C. Jest to coś wyjątkowego. Większość R-ek była sprzedawana w ciemnej tapicerce. Tutaj macie jasny beż. Tak jak widzicie, roleta bagażnika w stanie idealnym. Słupki boczne tutaj, gdzie tą roletę trzymają, też nie są nigdzie uszkodzone. Naprawdę samochód prezentuje się idealnie. Nawet te, zobaczcie, siatki, które są po bokach, są w fabrycznym stanie, nawet one nie są pourywane, nie są jakieś postrzępione. Teraz zobaczymy sobie pod podłogą tutaj bagażnika, jak to wygląda. No wszystko jest w stanie idealnym. Możecie sobie podziwiać. Oczywiście jest pełny zestaw, koło zapasowe, dojazdowe, tak jak widzicie. No wszystko to, co było fabrycznie dostępne. Z ciekawostek auto jest wyposażone, słuchajcie, jeszcze w fabryczne Webasto, czyli w ogrzewanie postojowe, co było dodatkowym wyposażeniem tego egzemplarza. Przechodzimy do wnętrza. Zaczynamy sobie od boczków i to są newralgiczne punkty. Co prawda w V siedemdziesiąt R boczki są już przeszyte. Charakterystyczna tapicerka, czyli alcantara w środku plus skóra po bokach. Boczki w V siedemdziesiąt pierwszej generacji zawsze odchodzą. Tutaj wiadomo, werce są przeszyte, nie ma tego problemu, aczkolwiek tu wszystko jest w stanie idealnym. Zobaczcie na dywany z logo R, to wszystko jest oryginalne i w stanie naprawdę perfekcyjnym. Żaden element, naprawdę powiem Wam szczerze, nie nosi śladów tutaj zużycia, nawet nie ma żadnego zarysowania, Auto jest praktycznie jak nowe. Takiego samochodu po prostu ja osobiście nigdy nie widziałem, żeby auto z tego roku tak wyglądało. Zobaczcie fotel kierowcy, ten fotel nie był odnawiany, wygląda po prostu idealnie. Oczywiście kierownica w drewnie, mamy tutaj już najwyższe nagłośnienie Dynaudio z centralnym głośnikiem, system ProLogic. Mamy tutaj, słuchajcie, zmieniarkę płyt. No i jest to naprawdę taka wersja topowa, chyba najbogatsza, jaka była generalnie dostępna, jeżeli chodzi o V siedemdziesiąt R. Skrzynia automatyczna to też jest, wiecie, za to też trzeba było dopłacić i macie tutaj właśnie wspomniane Webasto. Co tutaj jeszcze mogę Wam pokazać? Macie tutaj kilka przebitek tego samochodu, tego wnętrza. No wnętrze naprawdę robi ogromną robotę. Przechodzimy pod maskę, słuchajcie. Pod maską pokażę Wam, jak wygląda wygłuszenie, pokażę Wam wszystkie newralgiczne miejsca. Wygłuszenie również nie jest zużyte. No silnik nie był jakoś specjalnie myty, więc on jest delikatnie przykurzony. Są wlepki od wymiany rozrządu, rozrząd był wymieniany na nowy. Akumulator oczywiście tutaj też jest świeży. Kielichy, tutaj te newralgiczne punkty, to wszystko wygląda idealnie. Silnik jest w stu procentach oryginalny, nie było nic tutaj modyfikowane, samochód ogólnie jest oryginalny. No jest to wersja poliftowa, czyli już mamy nowszą przepustnicę Magneti Marelli, no ale tutaj myślę, że to też nie jest jakiś minus. Przechodzimy do pracy silnika, posłuchacie sobie, jak pracuje silnik. Tak brzmi wydech, oryginalny wydech w V siedemdziesiąt R. No, w momencie nagrywania filmu mieliśmy minus dwa stopnie Celsjusza, stąd delikatna para. Przechodzimy do podwozia. Podwozie auta sprowadzonego ze Szwajcarii i tego egzemplarza wygląda wzorowo. Nie ma praktycznie żadnych śladów, słuchajcie, korozji. Tutaj macie wspomniane Webasto, wydech od tego Webasto. To Webasto jest zamontowane w części tylnej samochodu. No i tak wygląda tutaj podwozie. Napędy w samochodzie są w stu procentach sprawne, czyli napęd cztery na cztery działa, co jest też czymś wyjątkowym. Ogólnie samochód jest w stu procentach sprawny. Tak jak widzicie, nawet takie drobne, oryginalne rzeczy, czyli tylne chlapacze, są w tym samochodzie zachowane w stanie idealnym. Podwozie jest w stanie wzorowym, auto jest w stu procentach kompletne, także zobaczcie sobie, jak wygląda podwozie w samochodzie z dziewięćdziesiątego ósmego roku produkcji.
Samochód dwudziestopięcioletni, a wygląda lepiej jak niektóre egzemplarze trzy czy czteroletnie. Tutaj naprawdę jest to topowy stan tego konkretnie egzemplarza. Czas na podsumowanie prezentacji tego wyjątkowego egzemplarza Volvo V siedemdziesiąt R pierwszej generacji. Topowa wersja w wyjątkowym kolorze saffron, w najbogatszej wersji wyposażenia, moim zdaniem przynajmniej. Samochód w stanie idealnym, bez żadnych uszkodzeń lakierniczych, mechanicznych. Generalnie stan wzorowy, kolekcjonerski. Idealne auto dla kolekcjonera Volvo. Wszelkie informacje związane z danymi technicznymi, z ceną będą podane, są podane w naszym ogłoszeniu. Filmik macie nakręcony, pokazane auto z każdej możliwej strony, zrobiona, zrobiony pomiar grubości powłoki lakierniczej, pokazana praca silnika i pokazany samochód od spodu. Tak jak widzieliście, nie mamy nic do ukrycia. Każde nasze auto możecie wirtualnie sobie zobaczyć na naszych filmikach. Zapraszam wszystkich do subskrypcji naszego kanału i do obserwacji nas na Facebooku, na profilu Auto Import Nieporęt. Pozdrawiam i zapraszam do oglądania kolejnych prezentacji wyjątkowej kolekcji samochodów Volvo w naszej ofercie.